Cześć, witam w kolejnym odcinku Szybkim Okiem Eksperta. Troszkę mnie nie było. Myślę, że wyjaśnię później dlaczego, ale wracamy z impetem. Dzisiaj mamy na tapecie Forda Focusa w wersji kombi 1.5, 2018 rok, czyli właściwie końcówka produkcji trzeciej generacji. Autem jeżdżę od 2021 roku, więc no 2 lata już strzeliły. Właściwie od maja, tak. Zrobiłem nim około 11 tysięcy mil w tym czasie. Auto firmowe. No ale zacznijmy od przodu. Wielu kojarzącym się z marką Aston Martin. Co ciekawe, Ford ma udziały w Aston Martin, w marce Aston Martin 8%. Zakładam, że nie jest to główny powód, dla którego ten <laughs> samochód tak wygląda, ale moim zdaniem wygląda całkiem fajnie. Przejdziemy z boku. Tutaj jak widać mamy kierunki w lusterkach. Bardzo fajna linia ogółem nadwozia. Muszę przyznać, że jak na gościa, który nie lubi auta marki premium, to trzeba przyznać, że naprawdę podoba mi się linia Focusa, szczególnie w kombi. Ja szczególnie nie lubię kombi, także muszę przyznać, że całkiem fajnie jest to zrobione. Tu mamy klapkę wlewu. Oczywiście jak drzwi są otwarte, to klapka jest otwarta, jeżeli są zamknięte, to klapka też się nie otworzy. <laughs> Zastanawiałem się, czy wyciąć te gumy z uszczelki, czy nie, ale no chciałem pokazać po prostu jakość budowy pięcioletniego Forda Focusa. Najpierw poszedł przód, a potem poszedł tył i przyznam szczerze, że nie jestem jedyną osobą, która to ma, bo widziałem auta, różne Focusy z trzeciej generacji i no niestety bardzo często jest ta uszczelka wycięta. No, nagrywamy w deszczu, żeby nie było, że się nie poświęcam dla Was. Więc tak, jeśli chodzi o child lock, mamy kluczyk, tak, do auta, nasz fordowski, bierzemy, przekręcamy, child lock załączony, child lock wyłączony i to jest cały temat. Tutaj jak widzicie mamy <laughs> korbkę do drzwi rodem z lat 90. Trochę dziwne wam powiem szczerze, w aucie z 2018 roku, no pięcioletnie auto z korbką do drzwi, a to nie jest wersja bazowa samochodu, chciałbym zauważyć.
To nie jest golas, to jest półgolas, ale o wyposażeniu trochę później, więc no jest to dziwna decyzja. No i jak zapewne widzicie, szyba się otwiera tak około w 80%, czyli nie do końca, ale no dosyć dobrze otwarta. Teraz usiądę tutaj. Czy jak to mówi złomnik, sam za sobą. Muszę przyznać, że jak na gościa, który ma 1,85 m wzrostu, czuję się tu całkiem komfortowo. Fotel jest ustawiony w pozycji w takiej, w której ja prowadzę, więc jest naprawdę nieźle. No wiadomo, nie jest to tam, nie wiem, Lexus GS czy LS, ale no jak na Forda jest naprawdę dobrze. Tutaj jest taki fajny kompartment, który jak zamkniemy drzwi, oczywiście nie jest zasłonięty, więc można coś tu schować. No i teraz usiądę na miejscu środkowym, w którym nie ma nic. Tu jest też kolejny taki jakby schowek. Jest kolejny schowek, aczkolwiek no nie ma tu ani żadnej regulacji nawiewu powietrza czy czegoś. No siedzę sam za sobą. Znów nie jest źle. No wiadomo, osoba siedząca tutaj będzie musiała dać nogi tutaj po prawej. Ale nie jest źle. No tu mamy kieszonkę. Jest ok. Jest naprawdę ok. Nie wiem, czy widać, ale jest dosyć dużo miejsca na głowę też. To może podnieśmy to troszeczkę. O, jest dużo miejsca na głowę. Przyznam szczerze, że jest całkiem nieźle. No i teraz otworzymy bagaż. W bagaże mamy roletę oczywiście. Tutaj bam, zatrzaśnięta. Nigdy nie pamiętam, o właśnie, w dół. Czyli jeszcze raz, jakby ktoś nie wiedział, tu zaciągamy, tu naciskamy i roleta się chowa. W sumie, ej, fajne to jest, lepsze niż u mnie w Lexusie. Dobre, dobra, mój nowy ulubiony gadżet. Tu mamy haczyki. Jeden, drugi, światełka, gniazdko 12 V, kolejny haczyk, czyli właściwie można tutaj taką siatkę zamontować. Tu po lewej mamy bezpieczniki. Ok. Tu po prawej mamy, jeżeli chcemy, możemy coś schować. Wygląda jak rurka do wlewu. Jop, dokładnie. Ej, fajne. Fajnie ktoś to przemyślał naprawdę. No i tyle. No. Jeśli chodzi o składanie foteli, to o ile dobrze pamiętam, musimy pójść tutaj. Tak, i tu mamy taki guziol, który naciskamy. Momencik. O, tu musimy nacisnąć, złożyć. I teraz zrobimy to samo z drugiej strony.
Wchodzimy, bam, naciskamy, opuszczamy zagłówek. Tu mamy taki guzik, który musimy nacisnąć, żeby opuścić zagłówek. I mamy nie do końca płaską, ale złożoną podłogę z fotelami. No i to jest cały temat, jeśli chodzi o bagażnik. Więc jeśli chodzi o środek samochodu, jak widzicie, jestem w Wielkiej Brytanii, ale udało mi się ustawić, znaczy udało mi się ustawić, to nie jest żadna tam wielka sprawa ustawiania. Jest język polski jak najbardziej w samochodzie, także jeśli chcielibyście używać polskiego, a nie angielskiego, jak najbardziej możecie to zrobić. Nie tylko do menu tutaj, MFD, czyli Multifunction Display, ale też do menu nawigacji, czy ustawień w samochodzie i tak dalej. Więc radio nam nie jest potrzebne na chwilę obecną. Więc tak, no jeśli chodzi o ustawienia, no to tu mamy guziczki do obsługi tego wyświetlacza. Tutaj pokazuje mi ostatnio o zresetowanie, ile przejechałem, jakie średnie spalanie, ile mil mam jeszcze zasięgu i tak dalej. No możemy się bawić bardziej tutaj, prędkość możemy nam wskazywać i tym podobno. Muszę włączyć silnik, bo zaraz samochód wybuchnie. Ok, no to to jest to. Tu mamy ustawienia tempomatu, tak, czyli możemy sobie przyspieszać, zwalniać, reset i resume, sorry, nie reset, zawsze myślałem, że to jest reset, to jest resume, czyli jeżeli mamy ustawione 30 mil na godzinę, ale nagle przyspieszymy lub zwolnimy i chcemy wrócić z powrotem do 30 mil na godzinę, wciskamy res i robi nam się resume. Tempomat trzeba za każdym razem włączyć tym guzikiem i wtedy mamy pokazany set MPH, miles per hour i jest jedyna rzecz, która nie jest po angielsku. No i wtedy sobie ustawiamy prędkość, jaką chcemy mieć zrobioną, i to jest cały temat. Tu po prawej mamy asystenta głosowego, jeśli mamy podłączony telefon na Androidzie kablowo lub iPhone'a kablowo, czyli Android Auto albo Apple CarPlay, to zamienia nam się na przycisk Google Now czy Siri. A tak, jeśli nie, to to jest fordowski asystent, zmienianie piosenek, odbieranie, odrzucanie połączenia, głośność góra-dół. No to wiadomo, wycieraczki, przód, tył. To troszeczkę dziwne to jest, bo normalny człowiek by pomyślał, że najczęściej pracujące wycieraczki to będzie tutaj, tak, trzy kropelki, tu jest najrzadziej i ma to wszystko sens do momentu, kiedy dochodzi do ciebie, że jak najbardziej możesz wyjechać poza to i to są <laughs> dodatkowe ustawienia. Także no, typowa dbałość o szczegóły w Fordzie, że możemy wyjechać poza obręb jak imigranci. I tak, no to wlew, Boże, wlew.
Kratka nawiewu, dziękuję. Światła możemy zostawić włączone, zgasić silnik, one się wtedy wyłączą. W momencie, jak zapalimy silnik, one się znowu włączą, także nie musimy za każdym razem tego przekręcać, możemy to zostawić. Akumulator się nie rozładuje, światła się wyłączają w momencie, jak wysiadamy z auta i zamykamy drzwi. <laughs> Elektryczne lusterka i dwie elektryczne szyby, jak pokazywałem wcześniej. Tu mamy taki schowek. No tu jeśli chodzi o panel klimatyzacji i radio plus nawigację, to tak jak mówiłem, w momencie podłączenia telefonu, teraz niestety nie mogę, bo korzystam z niego, żeby nagrać ten filmik, ale w momencie podłączenia telefonu to nam się zamienia na pulpit Android Auto. I tylko jest jedna kwestia, telefon musicie podłączyć tutaj, w ten port USB, bo porty USB są dwa, co niestety oznacza, że jeżeli macie telefon i oby nie był za duży, no to najlepiej go trzymać tutaj lub tutaj w tym schowku, ponieważ drugi port USB, który jest bardzo fajnie schowany w podłokietniku i moim zdaniem tam by było to lepszym rozwiązaniem, no zaraz pokażę, niestety nie obsługuje Android Auto ani Apple CarPlay, więc no musimy korzystać z tego. Tu mamy 12 V gniazdko, tu mamy wyłączenie systemu start-stop, czyli jak stoimy na światłach, tak, silnik nam automatycznie gaśnie, aczkolwiek przyznam szczerze, że ogółem cały ten system i znów, dobra, nie będę porównywał do Lexusa, bo już mnie za to zjechaliście w recenzji Accorda, ale no ten system po prostu działa jak chce. Czasem mogę przejechać 40 mil i się w ogóle ani razu nie włączy, czasem przejadę 10 mil i zgaśnie silnik, potem się zapali. No oczywiście działa to, jeżeli to działa, to działa bardzo dobrze, ale no w większości wypadków, przynajmniej w moim przypadku to nie działało. Tutaj jest ten fordowski patent oczywiście ogrzewania przedniej szyby. Tu jest tył, co też włącza nam lusterka, a oczywiście klima. Taka ciekawostka, jak włączymy, o, tu włączymy tak i o ile, o właśnie, jak włączymy maksymalne ogrzewanie, to automatycznie zmienia nam to na szybę, czyli bardzo fajne zimą. Jeżeli włączymy maksymalne zianie lodem, to automatycznie nam zamyka obieg i wieje w twarz. Także bardzo, bardzo fajnie to jest zrobione. I to jest cały temat, no co tu więcej mówić, tak? No tu mamy radio, z tego co wiem, dalej, pomimo że nie ma logo Sony, dalej są używane radia Sony. To oczywiście wyrzucanie płyt. No i tam mamy schowek jeszcze, dosyć skromny, ale jest u pasażera. Poduszka, ogółem auto jest wyposażone w 6 poduszek. Mamy poduszkę tutaj, mamy poduszkę tutaj, mamy poduszki z boku.
I tak jak mówiłem, tutaj jest jeszcze cup holder, który możemy sobie regulować w zależności od wielkości naszego pojemnika. No i tu mamy podłokietnik, który na pewno da się otworzyć. Tu mamy taką półeczkę, która nie wiem, komu ma do czego służyć, ale jest. No i tak jak mówiłem, tu jest drugi port USB. I tak fajnie w ogóle tutaj taką białą otoczkę ma, ale no niestety on nie powoduje, że Android Auto działa. Co jest dosyć rozczarowujące, bo bardzo fajnie by było zrobione, gdyby tu włożyć telefon i przy okazji można by tam położyć nasz telefon, co moim zdaniem miałoby więcej sensu, bo nie trzeba by było walczyć z tym okablowaniem tutaj wyglądającym troszkę wiejsko. No i to tyle. No, to teraz zobaczmy, jak tym autem się właściwie jeździ. Jak wiecie, staram się zawsze sprzedać kilka ciekawostek, jeśli chodzi o recenzję aut. I tak będzie również w tym przypadku. Jedną już sprzedałem. Nie wiem, czy wiedzieliście lub nie, ale Ford posiada 8% udziałów w marce Aston Martin. <laughs> Ciekawe, czy dlatego tak wygląda przód tego auta. Aczkolwiek drugą ciekawostką, kiedy projektowano i wypuszczano Forda Focusa trzeciej generacji, za sterami firmy zasiadł pan o imieniu i nazwisku Alan Mulally. Został CEO Forda i pan CEO Forda jeździł Lexusem. <laughs> Dosyć popularne to było, ciekawostka. Ja się dowiedziałem niedawno, robiąc research na temat Focusa, ale tak. I to nie byle jakiego Lexusa, bo Lexusa LS, aczkolwiek było to w 2010 roku, a on jeździł LS-em 430 z 2004 roku, czyli dokładnie takim samym, którego ja recenzowałem i posiadałem przez krótki okres czasu samemu. I recenzję oczywiście możecie znaleźć na tym kanale. W prawym górnym rogu powinien się pojawić link. Będzie też link w opisie wideo. No, to tyle, jeśli chodzi o połączenie Forda i Lexusa. Jak wiecie, na punkcie którego mam słabość, Lexusa, nie Forda. No i to tyle w temacie tych dwóch marek. Drugą ciekawostką jest to, że kiedy projektowano ten samochód, panowie designerzy, architekci, inżynierowie nosili tak zwany third age kostium, czyli to był kostium, który powodował spowolnienie twojej motoryki ciała, czyli tak jak czują się seniorzy, kiedy wsiadają do auta, kiedy obsługują te wszystkie przyciski i tak dalej, co moim zdaniem jest bardzo fajnym pomysłem, no bo wiadomo, że owszem, no Focus jest bardziej kierowany do młodszych ludzi, ale jeżeli jesteś osobą starszą oglądającą ten film, to A, bardzo Ci dziękuję i B, muszę przyznać, że, a może to ja już jestem stary, muszę przyznać, że ten layout cały tutaj jest prosty, Co prawda to jest po faceliftingu, ale jest prosty, ale wszystko jest łatwo złapać, wszystko jest łatwo dotknąć. Tu mamy ten tempomat, tak jak pokazywałem, tutaj to nawigację, tu jest ten duży przycisk volume, tak, czy głośności. Fajnie jest to rozwiązane, fajnie jest to zrobione. Także to. I przypomina mi to troszeczkę historię, kiedy Toyota projektowała pierwszego Lexusa LS400 i inżynierowie nosili 7 różnych rozmiarów paznokci, żeby sprawdzić, jak komfortowo będzie się otwierało elektryczne szyby w Lexusach, w LS-ie 400, będąc płcią przeciwną. No, to tyle. Dobra, koniec o Lexusie, bo zaraz znowu pociśniecie mi po kalesonach, jak w recenzji Hondy Accord. No to tyle. Jeśli chodzi o samo prowadzenie się auta, to może przestanę jeździć w kółko wokół bloku i wyjadę na jakąś szerszą ulicę. Aczkolwiek tak, ja mam 1,85 m, ważę około 80 kg. Proszę nie brać na mnie kredytu na dom. I muszę przyznać szczerze, że takie krótkie podróże między tam Stockport czy Bolton, czy a w sumie jestem w Anglii, to może wam za dużo nie mówić, ale takie krótkie podróże, będę mówił w czasie, takie krótkie podróże około godziny są w sam raz. 2,5 godziny to już jest troszeczkę dla mnie większy brak komfortu, muszę przyznać. I tak po 2,5 godzinach za kółkiem tego samochodu musiałem sobie zrobić jakąś przerwę na stacji, żeby troszeczkę plecy wyluzowały, pomimo tego, że tutaj mamy przycisk, o Jezus Maria, no widać właściciel Lexusa, bo wszystko jest zrobione manualnie. Mamy przycisk do odcinka lędźwiowego, ale no też jakoś specjalnie to komfortu nie poprawia. No i tak, nie jest to kwestia prowadzenia tego samochodu czy coś, tylko kwestia tych foteli. I no nie chcę powiedzieć, że mój tyłek się przyzwyczaił do Lexusa, bo to nie o to chodzi, bo jeździłem czy Corollą, czy co to tam jeszcze było? Countrymanem i nie było aż tak jakoś wybitnie źle. To nie jest złe auto, absolutnie, ale no jeśli chodzi o komfort jazdy, nie wiem, coś jest troszeczkę nie halo w Focusie na dłuższe podróże. Aczkolwiek no jeśli chodzi o samo prowadzenie się auta, to muszę przyznać, że prowadzi się bardzo fajnie. Prowadzi się bardzo fajnie. Miałem Mondeo sam i ono też się bardzo fajnie prowadziło. Kiedy mówię fajnie, to znaczy, że czujesz naprawdę to połączenie kierownicy z drogą. Z tego co wiem, i Mazdy, i Fordy słyną z dobrego prowadzenia i muszę przyznać, że daje trochę frajdy.
Szczególnie jeżdżenie po serpentynach i tak dalej. Natomiast co nie daje frajdy, to jest niestety ten silnik tutaj 1.5 dieslowski, 120 koni. I no okej, no nie jest to demon prędkości, nikt się tego nie spodziewa, że to jest demon prędkości. Aczkolwiek no przyznam szczerze, że jeżeli jedziemy w mieście i kogoś wyprzedzamy, to nie ma dramy, ale jak już jedziemy na motorwayu, na autostradzie i jadę 60 mil na godzinę, czyli 100 km na godzinę i chcę kogoś wyprzedzić, to jest problem. To jest troszeczkę problem i no przyznam szczerze, nie jest to jakoś wybitnie bezpieczne, jeśli chodzi o wyprzedzanie. No nie jest źle, tak, ale no silnik wyje, trzeba pałować, żeby wyprzedzić. No nie jest wybitnie, ale no dzięki temu no mamy przepiękne spalanie, tak, no 60 mil na galon. Na dole macie przelicznik w litrach. No muszę przyznać, że naprawdę na pełnym baku, tu wchodzi 43 litry, na pełnym baku no z dobre 600 mil byłem w stanie zrobić. I to jadąc cały czas 70 mil na godzinę, czyli 80 km na godzinę, tak? Jeśli ten zegar nie oszukuje, a nie oszukuje, tak, 70 mil to jest 80 km na godzinę. Także no muszę przyznać, że no, jeśli chodzi o zasięg i ekonomię, to jest super. I mówię to mając tak w 70% załadowany bagażnik. Co prawda rzadko jeździłem tym autem, to auto firmowe, na jakieś rodzinne wycieczki, to też żeby powiedzieć, ile tu osób, jak to wpływa na spalanie z większą ilością osób. No, aczkolwiek jeśli chodzi o 80% załadowany bagażnik i jazdę samemu, no to spalanie jak najbardziej. Teraz jeśli chodzi o wyciszenie samego samochodu, też nie jest źle. Też przyznam szczerze, właściwie to przyznam szczerze, że tu jest całkiem cicho. Tak? I wiecie, że mam dobre porównanie, bo jestem już w czwartym Lexusie, którego w końcu mam nadzieję zrecenzować i muszę przyznać, że jest naprawdę cicho. To na pewno jest duży plus dla Forda, że no nie ma jakichś wielkich hałasów. No, ale tyle o pozytywach i superlatywach, przejdźmy troszkę do negatywów. Więc tak, jeśli chodzi o Forda Focusa, to negatywy są dwa. Natomiast nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ten na Europę jest budowany w Niemczech, a ten na Stany jest budowany w Stanach, ale W Stanach było 29 przypadków samochodu stającego w ogniu silnika, to był 1.6, i były grube problemy ze skrzynią DSP6, Power Shift, czyli automat. Kiedy mówię grube, to wyobraźcie sobie, że to auto było produkowane między 2010 a 2018 rokiem, facelifting w 2014, to jest 2018 rok, czyli końcówka produkcji, i wyobraźcie sobie, że skrzynia biegów była tak awaryjna, że zrobili 6 rewizji skrzyni. Tak, 6 razy przemodelowywali, przebudowywali skrzynię. Trololololo, trochę mi się język zakręcił, żeby to miało ręce i nogi, żeby ta skrzynia zaczęła w końcu pracować tak, jak powinna. Z tego co wiem, mieli też 7 różnych pozwań do sądu. Mówię, ciężko mi powiedzieć, bo starałem się zrobić research na temat tego, czy w Europie, czy w Azji dokładnie to samo to spotkało Forda, ponieważ nowym jakby sloganem, czy nowym jakby motto nowego CEO, tego LSA 430, było to, że teraz wszystko jest budowane jako One Ford, czyli jest dokładnie taki sam fokus na Stany, na Europę, na rynek azjatycki i tak dalej. Więc no, jeśli jest budowane w ten sam sposób, no to podejrzewam, że byłyby te same awarie. No ale jak się wydaje, to tak nie było, bo nie udało mi się znaleźć żadnych informacji na temat padających skrzyń biegów automatycznych w Europie, czy silników stających w ogniu, znaczy samochodów w ogóle stających w ogniu. Także możliwe, że nasi sąsiedzi z zachodniej granicy w Niemczech troszeczkę bardziej się przyłożyli i było po prostu Hans, myślę, że tu jest problem. Tak. Ten samochód może stanąć w ogniu, Hans. Dobrze. Przebudujmy tą skrzynię i ten silnik, Hans. Tak jest. Także no może to spowodowało, że samochody nie zapalały się. No i właściwie co, no tak jak mówiłem, Ford Focus, no chyba właściwie każdy zna Forda Focusa. Bardzo znana marka i chyba jeden z najbardziej znanych modeli Forda. Szczególnie, że w 2012 roku zgarnęli nagrodę najlepiej sprzedającego się samochodu na świecie, czyli nie tylko w Europie, nie tylko w Stanach, nie tylko w Azji, ale na świecie. Co nie jest absolutnie żadną małą zasługą. Także ogółem, jeśli miałbym oceniać ten samochód, prawdopodobnie byłby to lepszy samochód troszeczkę dla mojej córki czy syna, chociaż prawdopodobnie bym myślał bardziej w stronę Aygo, Yarisa czy Fiesty. Prowadzi się świetnie, no z tym wyprzedzaniem troszeczkę może mocniejszy silnik, no chyba, że no wiadomo, to też nie jest tak, że kupujesz Forda 1.5 i kurczę, no nie wiem, Uważasz, że będziesz nim wyprzedzał Golfa R. No nie, to wiadomo, że to nie o to tu chodzi. Prawdopodobnie w tym celu kupisz ST czy RS-a, ale muszę przyznać, że tym się jeździ całkiem nieźle. Jest w miarę cicho, nawet na autostradzie, bardzo fajne spalanie jest. Poza tymi nieszczęsnymi uszczelkami w drzwiach wszystko po prostu działa. Bardzo fajnie, że jest wsparcie dla Android Auto i Apple CarPlay. Dosyć fajnie to gra nawet. Jeśli chodzi o jakość audio, wszystko pasuje. Także dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka Szybkim Okiem. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka Szybkim Okiem Eksperta i do zobaczenia wkrótce. Hej!